Witam Państwa. Krótkie ogłoszenie, które może Wam pomóc trochę. E, bo jak wiecie, kanał na YouTubie Bogdan Smolorz działa od już trzeci rok. Jest tam wielu wspaniałych gości. Niektórzy mają ciekawe rzeczy i pomyśleliśmy sobie, że pokażemy Wam, gdzie można w jednym miejscu trafić do tych gości, żeby kupić ich produkty. I każdego z nich namówiłem, naciągnąłem, że prosimy o kod rabatowy dla klienta i z tymi, z którymi udało mi się to załatwić, zrobiliśmy jedno wspólne miejsce, gdzie możemy jakiś procent, robiąc zakupy, skorzystać. I teraz na mojej stronie internetowej gluten free bakery kropka p l albo biopiekarz kropka p l u góry w głównym menu jest taki przycisk kody rabatowe. Klikamy w te kody rabatowe, to jest taki dział do współpracy i tam mamy poniżej dziesięciu chyba miejsc, gdzie możemy kupić coś mm, z obniżką. I teraz jak my tam wejdziemy, robimy zakupy, wpisujemy ten kod rabatowy biopiekarz, to nam się to automatycznie obniży w koszyku o ten upust, który dla Was przygotował tamten producent. Myślę, że dla kogoś to może mieć sens, dla kogoś, kto robi cykliczne zakupy, nie wiem, tam gdzie kupujemy oleje u Ani, te omega trzy sześć dziewięć, albo bakterie Narinę u Michała w Narum, jak kupujemy, to to są rzeczy, po które wracamy, więc można za każdym razem korzystać z tego kodu rabatowego i coś tam skorzystać. Więc to jest takie przypomnienie, że to tam działa. Strona internetowa biopiekarz kropka p l, przycisk w głównym pasku menu kody rabatowe, potem wybieramy firmę, to są takie zdjęcia każdej firmy z produktami. Jak klikniemy i klikniemy kup, to wejdziemy do sklepu tamtej firmy. I tyle. Może to będzie takie fajne, zebrane w jednym miejscu. Myślę, że tych miejsc będzie przybywać powoli, w miarę jak tych gości przybywa na kanale YouTube. Pójdźcie tam, zobaczcie, jak wygląda. Jak nie klikniecie, to się nic nie stanie. Chodzi o to, żeby było to przydatne tym, dla których to jest potrzebne. A znajdziecie też to w wszystkich przyszłych opisach filmów z gośćmi. Niezależnie, czy, czy ten gość ma jakiś sklepik, czy nie ma, to i tak w opisie tego filmu będzie od, odnośnik do tego miejsca, żeby można było odnaleźć i pójść. Jeśli oglądacie filmy na YouTubie, wszystkie namiary do gościa Zawsze są pod spodem w opisie filmu. Często są to numery telefonów, często zazwyczaj adresy mailowe, Instagramy, Facebooki, wszystko co tam goście mają. To nie jest tak, że ja gdzieś idę na wywiad do kogoś i tam pod spodem nie ma ani jednego namiaru do mnie. Nie wiem, czemu tak jest. No nie wiem, nie, nie rozumiem. U mnie jak są goście, to najważniejsi są goście. To są wszystkie namiary do gości, a na samym końcu czasem jest do mnie, a czasem do mnie nie ma w ogóle. Bo my, nie wiem, nie zabiegamy jakoś szczególnie o popularność, dlatego ja też odmawiam wszystkie wizyty w normalnych telewizjach i nigdzie nie bywam w takich miejscach. Wybaczcie też, że odmawiam wizyty na różnych, różnych kanałach. Idę tylko tam, gdzie ktoś wsparł mnie na początku mojej YouTube'owej drogi, tak jak Ekspert w Bentleyu czy Grzegorz Kusz, agent specjalny, to tam do nich idę, bo oni okazali mi kiedyś przychylność, zapraszając mnie. Za to im jestem wdzięczny. Państwu jestem wdzięczny, że oglądacie te YouTube. Dołączyłem tam jeszcze teraz od dwóch miesięcy taki, jak Ci się podobało, postaw kawę. I tam jak klikniemy, to możemy postawić mi kawę pięć złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych. I też takie czasem się pokazują pięć złotych, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych. To bardzo takie miłe, może dla kogoś. No taka fajna forma wsparcia. Dziękuję za to, że jesteście z nami. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.